Siemanko, moi drodzy, na placu boju brazylijskiego Copa America pozostały już tylko cztery najlepsze drużyny, a w pierwszym półfinałowym meczu starcie, na które czeka chyba każdy kibic piłki nożnej, czyli Brazylia kontra Argentyna. Czy Leo Messi przybliży się tym meczem do zdobycia kolejnej złotej piłki? Oprócz zapowiedzi tych półfinałów opowiem wam także, co działo się w turnieju do tej pory, zatem pamiętajcie o kciukach oraz subach i zapraszam do oglądania. Zacznijmy sobie od tego hitowego starcia Brazylii z Argentyną, które przez wielu nazywane jest przedwczesnym finałem Copa America. W końcu na boisku spotka się dwójka największych faworytów do końcowego triumfu w całym turnieju. Mimo tego, że w roli faworyta do awansu do finału stawiani są gospodarze, czyli Brazylijczycy, którzy nie stracili jeszcze ani jednej bramki w czterech dotychczasowych meczach, widać, że reprezentacja Argentyny rozkręca się ze spotkania na spotkanie. W grupie zaczęli od porażki z Kolumbią i remisu z Paragwajem, a teraz okazuje się, że jako jedyni spośród wszystkich czterech półfinalistów zdołali wywalczyć awans do półfinału w regulaminowym czasie, pokonując Wenezuelę dwa do zera. Co ciekawe, Albicelestes jako jedyni zdobyli gola w ćwierćfinale, ponieważ wszystkie trzy pozostałe kończyły się bezbramkowym remisem i konkursem jedenastek. Jeżeli zastanawiacie się, dlaczego tak dużo spotkań kończyło się rzutami karnymi, odpowiedź jest prosta. W Copa America nie mamy dogrywek, tylko od razu rzuty karne. Zwracając uwagę na ogromne zmęczenie piłkarzy całym minionym sezonem ligowym, uważam, że to bardzo dobre rozwiązanie nie tylko dla zawodników, ale i także dla kibiców. W końcu kto nie lubi oglądać konkursu rzutów karnych? Z powodu kontuzji Neymara trener Tite zaczął wystawiać w pierwszym składzie zarówno Firmino, jak i Gabriela Jesusa, a jednym z najjaśniejszych punktów Brazylii stał się dwudziestotrzyletni Everton. Skrzydłowy jest piłkarzem brazylijskiego Gremio, w fazie grupowej zdobył dwie bramki i bardzo możliwe, że ten turniej będzie dla niego przepustką do wielkiego europejskiego futbolu. Portal Transfermarkt wycenia go na około dwadzieścia milionów euro. W drużynie Argentyny wyróżnia się z kolei dwudziestojednoletni napastnik Interu Lautaro Martinez, który zdobył do tej pory dwa z pięciu goli swojej reprezentacji. Według plotek, które pojawiają się w mediach, zawodnikiem zaczęła interesować się nawet sama F C Barcelona. Czyżby Messi polecił klubowym władzom swojego kolegę z reprezentacji? A propos Messiego, jego gra w Copa America nie do końca wygląda tak, jak życzyliby sobie tego argentyńscy kibice. Osobiście mam takie wrażenie, że Messi w Barcelonie, a Messi w reprezentacji to tak jakby dwaj inni piłkarze. Przecież ten turniej nie tylko miał być szansą na pierwsze trofeum z kadrą narodową, ale i także może zaważyć o losach tegorocznej złotej piłki. Kapitan Albicelestes tłumaczy swoją słabszą dyspozycję bardzo słabym stanem brazylijskich boisk. To nie jest moje najlepsze Copa America w karierze, bardzo ciężko gra się na takich boiskach, one są tragiczne. Gdy piłka cały czas podskakuje, potrzebujesz dużo więcej czasu i uwagi, aby ją opanować. Na ekranie pojawiły wam się właśnie przewidywane składy na to spotkanie i myślę, że oprócz linii ataku Brazylia ma o wiele lepsze pozostałe formacje obrony oraz pomocy. Co ciekawe, kiedy ostatni raz obie drużyny mierzyły się ze sobą w meczu o punkty, górą byli Canarinhos, którzy pokonali u siebie Argentynę trzy do zera w eliminacjach do Mundialu dwa tysiące osiemnastego.
Teraz jako gospodarz turnieju również będą mieli za sobą publiczność, a do tej pory Brazylijczycy wygrywali wszystkie edycje Copa America, których byli organizatorami. Demonstrację siły Canarinhos oglądaliśmy w grupowym meczu z innym półfinalistą Peru, który wygrali aż pięć do zera. Osobiście uważam, że w finale zamelduje się właśnie reprezentacja Brazylii, jednak niewykluczone, że będziemy świadkami jakiegoś nagłego przebudzenia Messiego w reprezentacji. Gdyby tak się stało, Argentyńczycy zagraliby w swoim trzecim finale Copa America z rzędu, a dwa poprzednie przegrali po rzutach karnych z reprezentacją Chile. Podobny scenariusz możliwy jest także w tym roku, ponieważ w drugim półfinale Chile zmierzy się z czarnym koniem turnieju reprezentacją Peru. Obrońcy tytułu Chilijczycy grają na tym turnieju naprawdę dobrze, a sam osobiście zaskoczony jestem bardzo dobrą postawą Alexisa Sancheza, który zdobył do tej pory dwie bramki. Sanchez pokazuje, że mimo fatalnego sezonu w Manchesterze nie wolno go tak szybko skreślać. Mimo tego, że Chile awansowało do półfinału dopiero po rzutach karnych, z przebiegu meczu wydawali się być lepszą drużyną od Kolumbii, która także wymieniana była w gronie zespołów, które będą liczyć się w walce o tytuł najlepszej drużyny Ameryki Południowej. Ciekawostką może być, że Kolumbijczyk William Tesillo, który nie trafił decydującego karnego, otrzymał śmiertelne pogróżki od wściekłych kolumbijskich kibiców. Jeżeli chodzi o ich rywala Peru, przed rozpoczęciem turnieju mówiłem wam, że to jeden z czarnych koni tegorocznego Copa America. Nie zmienia to jednak faktu, że ich awans do półfinału jest dużym zaskoczeniem, zwłaszcza że wyeliminowali z turnieju reprezentację Urugwaju. Peruwiańczycy mieli jednak dużo szczęścia, ponieważ można powiedzieć, że Suarez i spółka odpadli na własne życzenie. Nie dość, że zdobyli trzy nieuznane bramki, to do tego zmarnowali masę wybornych sytuacji. W serii jedenastek karnego nie wykorzystał Suarez i będzie to trzeci półfinał dla Peru na cztery ostatnie edycje Copa America. Zrozpaczonego Suareza pocieszał jego były klubowy kolega, wielki nieobecny tegorocznego Copa America Neymar, który napisał takie słowa: Podnieś się, jesteś wielki bracie, kocham cię przyjacielu. Na koniec przypominam wam, że oba mecze transmitowane będą na sportowych kanałach Polsatu. Według polskiego czasu oba półfinały odbędą się o drugiej trzydzieści w nocy, czyli o dwudziestej pierwszej trzydzieści według zegarków nastawionych w Brazylii. Dajcie znać, czy będziecie oglądać i jakie wyniki typujecie. Ja osobiście uważam, że w finale zagra Brazylia z Chile, a Argentyna zmierzy się z Peru w meczu o trzecie miejsce. Pamiętajcie o subskrypcji kanału Fortuny, ponieważ szykuję dla was materiał na temat szans polskich klubów w eliminacjach do europejskich pucharów. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.